Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj odcinek, na który wszyscy czekali, czyli będziemy rozmawiali o tym, jak zapobiec muchom w kurniku. Oczywiście już minęło trochę czasu, jest już, można powiedzieć, trochę chłodniej niż było wcześniej, niż było w lipcu czy w sierpniu, ale warto ten temat poruszyć tak na wszelki, żeby już w przyszłym roku nie borykać się aż z takim problemem. Także dzisiaj, słuchajcie, trochę Wam na ten temat powiem. Jak widzicie, tak naprawdę muchom przede wszystkim sprzyja wilgotność, odpowiednia temperatura dość wysoka, wiadomo, smród i cała reszta brzydkich zapachów. Jeżeli tego nie ma, much jest po prostu, moi drodzy, sporo mniej. Muszę Wam powiedzieć, że teraz mamy godzinę chyba dokładnie plus minus 18 i much nie ma praktycznie wcale. I dzisiaj właśnie na temat tych wszystkich aspektów związanych z muchami, jak się bronić i co robić, słuchajcie. Pierwsza rzecz to przede wszystkim profilaktyka, czyli wymiana ściółki na bieżąco, sprawdzenie i po prostu musimy, moi drodzy, czyścić kurnik na bieżąco. Jak to robić? Oczywiście, tak jak Wam zawsze powtarzam, wymiana ściółki, wymiana oprócz ściółki innych elementów, takich jak na przykład karmidła czy poidła, warto to czyścić, a czasami warto nawet, słuchajcie, kupić sobie nowe, jeżeli tamto jest stare. No i jakaś wentylacja kurnika, żeby po prostu w tym kurniku było trochę chłodniej, wtedy też unikniemy trochę tych much. Oczywiście im większa powierzchnia, im mniej kur, tym jest no po prostu mniejsza szansa, że tych muszek będzie jakoś dużo. I pierwsza rzecz taka, bo to Was pewnie najbardziej interesuje, jak można właśnie się bronić przed tymi wszystkimi muchami, to jest oczywiście stosowanie odpowiednich preparatów, tak zwanych preparatów, moi drodzy, biologicznych, zwanych biomuchą, również tutaj taka reklama, ponieważ są to preparaty, które posiadają właśnie w składzie larwy bądź takie poczwarki owadów drapieżnych i one właśnie niszczą populację muchy domowej, bo taka głównie atakuje. Są też takie małe muszki, które atakują, ale o tym za chwilę. Również kolejnym sposobem na ochronę jest stosowanie ziół. I tutaj tych ziół jest naprawdę sporo. Nawet jeżeli sobie pójdziecie do swojego ogródka, możecie sobie dla testu zerwać jakąś trawę. Może niekoniecznie powinna być to taka trawa, która sobie rośnie i którą kosicie kosiarką, ale po prostu jakieś zielsko powiesić, zobaczyć, czy to zadziała. Często, moi drodzy, możecie się zdziwić, bo faktycznie to zadziała. Także suszone zioła Najlepiej zawieszone na sznurkach jakieś, może być gdzieś na dachu, może być gdzieś przy grzędzie, najlepiej przy wejściu do kurnika też to zrobić. Można powiesić jakąś lawendę, tymianek, miętę i to właśnie najbardziej denerwuje jakieś tam muchy, komary i tak dalej, inne małe robaczki. Kolejną rzeczą, również dość pomocną, są już odświeżacze powietrza. No i tutaj oczywiście chodzi o aromaty, chodzi o ten zapach, również może przeszkadzać tym muszkom. Musimy wtedy sprawdzić, czy te zapachy nie będą przeszkadzały kurom i czy nie będą dla nich szkodliwe, ale jeżeli kupicie takie specjalistyczne preparaty właśnie, to raczej nic się i odświeżacze powietrza, to raczej nic się nie powinno złego zadziać, a po prostu odpędzicie te meszki, czy tam jakieś większe muchy, które macie w kurniku. Też musicie wiedzieć, że mając kury, słuchajcie, no to jest normalne, że będą jakieś muchy. No to się nie da tego uniknąć. Jak macie kury, zawsze coś tam będzie. Ja teraz powiem wam, dość często jeżdżę na jakieś większe fermy, czasami rozmawiam z tymi fermiarzami. No to jest praktycznie nieuniknione oczywiście, jeżeli ktoś ma chów ściółkowy czy klatkowy, ma to wszystko wentylowane, da się tego uniknąć, ale w większości, słuchajcie, tak jak w takim chowie przydomowym, jak widzicie, tu kura wchodzi, oczywiście oddaje kał, jest nie zawsze czysto, czasami brudno, mieszają się, a jeszcze jak macie inne zwierzęta, tak jak my mamy gołębie, bardzo trudno jest to uniknąć, ale najważniejsza jest profilaktyka, żeby na bieżąco czyścić kurnik i na pewno tego będzie trochę mniej. I kolejna rzecz, moi drodzy, to są tak zwane muchołówki, czyli takie pułapki, pułapki na muchy i komary. One mogą nie wyglądać dość fajnie, natomiast z tego co wiem i z tego co słyszałem od różnych ludzi, działają. Myślę, że już nie teraz, ale już jak będzie się znowu zbliżała wiosna, warto to zastosować. Tak to się, moi drodzy, prezentuje. I teraz co ja Wam polecam również. Tutaj dostałem taką wskazówkę, że warto, moi drodzy, zamiast słomy sypnąć trochę piasku. Oczywiście ja i tak uważam, że najlepszą ściółką dla kur jest słoma, ale również tutaj dostałem taką informację, że piasek zamiast słomy lub siana. I tutaj często właśnie hodowcy niektórzy wybierają go na lato. Jest on droższy, z tym, że po prostu muchy i inne owady nie lubią piasku bezpośrednio. Także coś tam możemy nawet wlać do tego piasku i raczej po prostu te kurki powinny, te muchy powinny jakoś tam uciekać od tego miejsca. Również, słuchajcie, moi drodzy, dbajcie o wilgotność, żeby była ona prawidłowa. Wiem, że jest to trudne, już tutaj mi zwracaliście uwagę, natomiast przede wszystkim dbać o czystość, no i oczywiście jakaś wentylacja w postaci okienek i tak dalej. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Co wam jeszcze bardzo polecam, żeby żeby zrobić. Nie polecam Wam, tak jak widzicie, my tam wyrzuciliśmy cukinię, dlaczego nie jest ona w kurniku, tylko jest ona na zewnątrz. Z tego względu, że jeżeli okaże się, słuchajcie, że wyrzucicie arbuza albo jakieś inne, nie wiem, skórkę po bananie, no zaraz się może okazać, że tych muszek będzie sporo więcej, jedne przylecą, później kolejne, kolejne i zaraz się tych much zrobi dużo, a jeszcze jak jest gorąco, to już w ogóle. Także pamiętajcie, jeżeli dajecie kurom jakieś warzywa, nawet warzywa, nie tylko owoce, rzucajcie wszystko na przedkurnik, a nie w kurniku bezpośrednio, żeby te muszki się nie gromadziły. Także widzicie, no nie ma jakiejś filozofii z tym, może nie powiedziałem jakiejś oczywistości, natomiast są to takie rzeczy, o których warto pamiętać, więc jeżeli będziecie mieli jakieś problemy, oczywiście piszcie. Ja pewnie na wszystkie pytania i tak Wam jeszcze nie odpowiedziałem, więc jeżeli chcecie o coś zapytać, to śmiało, bo wydaje mi się, że po prostu coś mogło mi umknąć. Ale z takich ważniejszych informacji to tyle, więc przede wszystkim profilaktyka, dbamy o kurnik, można tam jakieś pułapki kupić, można kupić jakieś preparaty. Najlepsze moim zdaniem właśnie będą zioła, żeby powiesić, albo jakieś bezpośrednio preparaty, odświeżacze powietrza, tylko sprawdzajcie, czy kurom to nie zaszkodzi. I można sobie z tym poradzić. Też u nas nie ma, słuchajcie, nie wiadomo ile tego ciepła, nie wiadomo ile tego skwaru, jest to tydzień, może miesiąc, może trochę więcej, więc też raczej bym się aż tak tym nie przejmował. Raczej te muchy nic kurom nie zrobią, bardziej to nas drażnią, ale no warto jakoś przeciwdziałać temu i dlatego właśnie ten odcinek, żeby Wam to wszystko nakreślić. Jest tego trochę, pewnie są też inne metody, jak macie, to możecie się podzielić i ja Wam polecam profilaktycznie tutaj właśnie. My mieliśmy, słuchajcie, ostatnio orzecha i właśnie liście orzecha były tutaj powieszone i mega pomogło na muchy, także też Wam polecam, nie tylko w jednym miejscu, ale w wielu miejscach, żeby sobie to było. I tyle. Trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia. Cześć.